Hej kochani, witajcie na naszym kanale Cavikowy Świat. Dzisiaj nagramy sobie sprzątanie klatki świnek.
Halonia, mała słodka i Kikusia.
Dobra, więc nie przedłużamy i zaczynamy. Okej, wyjęłam już świnki i domki, więc teraz wyjmujemy miseczki i zdejmujemy poidełka. Okej, wyjęłam już miseczki i zdjęłam poidełka. Więc teraz zdejmujemy matę i wysypujemy pelet. Okej, już zdjęłam matę i wysypałam pelet, więc teraz idziemy umyć klatkę. Okej, przyniosłam już klatkę pod prysznic, więc będziemy ją teraz myć. Okej, teraz poodkurzam pokój. I za chwilę wytrzemy klatkę. Okej, już odkurzyłam i schowałam matę. Kikusia. A tu Holusia. Dobra, no to ja już tutaj odkurzyłam i teraz idę wytrzeć klatkę. Nasypać pelet do klatki i założyć matę. Okej, klatka jest już gotowa. Okej, świnki już włożone, więc teraz wkładamy domki. Okej, teraz zakładamy górę klatki. Okej, góra klatki jest już założona. Teraz zakładamy poidełka i wkładamy miseczki. I to tyle, kochani. Pa, pa. Mam nadzieję, że się Wam podobało.